W tym roku mamy już 17 rok naszych rozgrywek. Zgłosiło się 12 zespołów i właściwie tak to wygląda, że połowa jest z Leszna, a połowa jest z okolic, tak?
Jest to zarazem zabawa, jak i też konkretny poziom rywalizacji. Nie możesz zlekceważyć przeciwnika też, czy też tego, co robisz dzień przed. Musisz być przygotowany i jakoś się nastawiasz na te fajne mecze.
Pierwszy raz zgłosiliśmy się w tym roku. Chcieliśmy po prostu zagrać w jakichś systematycznych rozgrywkach, które wiadomo, ciągną się tam co tydzień, co 2 tygodnie. Po prostu chcieliśmy sprawdzić, jak to będzie wyglądało z naszej strony.
Gramy zawsze dla zabawy, jak to piekiełko Leszno. Nie trenujemy, tylko gramy. To jest nasza siła. Jak zawsze co roku gramy o zwycięstwo.
No jesteśmy wszyscy kumplami, widujemy się gdzieś tam wcześniej, różnie graliśmy w różnych zespołach, w drugo-, trzecioligowych się zdarzało.
Grupa znajomych ze szkoły i z osiedla.
Jesteśmy grupą znajomych z Poznania, tam studiujemy, pracujemy.
Jesteśmy dość zwartą grupą przyjaciół.
Naszą drużynę stanowią osoby 45+ w większości. Traktujemy tutaj to jako zabawę, jako naprawdę spędzenie bardzo miłego czasu i zawsze powtarzamy, mamy siebie, obojętnie co się stanie.
Liczba fanów rośnie, my się cieszymy, że przychodzą na nasze mecze i też nie chcemy ich zawieść.
No, potencjał drużyn naprawdę jest ogromny. A każda drużyna posiada taki szkielet takich zawodników, którzy tą drużynę ciągną. Także naprawdę pełen szacunek dla wszystkich drużyn.
Każdy się bardzo, bardzo angażuje w treningi. Wiadomo, jest to amatorski sport, ale jednak gdzieś tam każdy ma w głowie, że w niedzielę jest mecz, że trzeba potrenować w tygodniu, no i pokazać się jak najlepiej.
No, każdy z nas lubi rywalizować. Gramy już od kilkunastu lat razem. No i tak jak powiedziałem, zaczęło się to w szkole średniej. No i tak cały czas trenujemy sobie tutaj co środę, kultywujemy tą siatkówkę. No i to jest po prostu nasza pasja wszystkich.
Znaczy staramy się traktować jako zabawę, ale też wiadomo, jak w każdym sporcie jakaś rywalizacja jest.
Poziom rozgrywek jest bardzo wyrównany, zwłaszcza w tym roku. Każdy z każdym może wygrać.
Bywa, że forma danego dnia nie zawsze jest taka, jakbyśmy sobie tego życzyli. Wiąże się to oczywiście z różnego rodzaju atrakcjami weekendowymi, no ale mówię, zawsze, zawsze gramy o zwycięstwo, zawsze gramy o 3 punkty.
No, zawodnicy spisują się zajebiście, także <laughs> co to więcej powiedzieć.
Myślę, że jesteśmy już na tym etapie, że dla nas ważniejsza jest w tej chwili zabawa, to, żeby się spotkać, żeby miło spędzić czas i chyba to jest głównym tutaj powodem, że jeszcze ciągle gramy.
Chęć zabawy i gry jest cały czas ta sama. Myślę, że tutaj niewiele się zmieniło od poprzednich sezonów. Gramy do samego końca.
Bawimy się cały czas i cieszymy się z tego, że możemy się tutaj jeszcze raz spotykać.